A więc hejka moi drodzy, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Witam was w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj mamy vlogmas dzień siódmy. I jak możecie zauważyć, przychodzę dzisiaj do was z nieco innym vlogmasem, ponieważ nie nagrywałam go przez cały dzień, ale stwierdziłam, że nagram dla was moją wieczorną rutynę plus otwieranie kalendarzy adwentowych, także mam nadzieję, że taka nieco inna forma vlogmasa wam się spodoba, ponieważ będzie to bardziej taki film tematyczny. Pamiętajcie, aby koniecznie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję, na dole ten czerwony przycisk. A ja już was nie zamęczam tym moim wstępem, no i co, zapraszam was do oglądania.
Mam nadzieję, że taki inny film Wam się spodobał, a teraz przyszedł czas na otworzenie kalendarzy adwentowych, bo jest godzina dwudziesta pierwsza, a ja jeszcze nie otwierałam. Więc dzisiaj kalendarz adwentowy będzie otwierać mój brat. Powiedz siema widzowie.
Siema, zostawcie łapkę.
No, dokładnie. Więc y, otwieramy dzisiaj oczywiście bez tego, bo jest siódmy dzień. Więc od którego chcesz zacząć?
Kolejny.
Dobra, to chodź tu bliżej. Poczekaj, włączę lampę. Dobra, nagrywaj tak, w sensie otwieraj tak, żeby było do kamery. Ja tu będę trzymać, tu masz siódemkę, no. Otwieraj. Możesz mówić głośno. No, poczekaj. Ło. I mamy dzisiaj y, taką pomadkę, błyszczyk Butter Gloss. Ostatnia była bardzo fajna, więc ta też będzie na pewno fajna. Jeszcze jest w takim kolorze nude. Możesz pozdrowić. To chcesz pozdrowić. No.
Pozdrawiam mamę, tatę i psa.
Dokładnie. Dobra, otwieraj dalej. No tu nie będzie nic ciekawego, ale możesz otworzyć. No mów głośno, no. Przynajmniej na dole. Możesz sobie zjeść jak chcesz. Chcesz sobie zabrać? Co? To wsadź z powrotem. Który teraz? Może herbaty, co? Czy nie? Tego nie otworzysz. W sensie on jest bardzo ciężki do otworzenia, ale możesz spróbować. Nie będę tego nawet wyciągać i ona chyba się powtórzyła, bo jak wiecie, już jednego dnia była taka właśnie niebieska kula. Ej, to są... Czy to są te duże żelki takie? Te większe niż te zwykłe? Chyba tak.
No trochę taka tu jest dziesięć też.
No i są te zwykłe żelki złote misie. Dobra, teraz weź herbaty, może te takie mniej ciekawsze, żeby podtrzymać w niepewności. No, to masz pod spodem. No. I dzisiaj jest herbata czarna, wiśniowa z kardamonem. Ja nie lubię wiśni, lubię smak wiśniowy, ale może będzie dobra. W sensie ona była już w zeszłym roku i dwa lata temu jest w miarę spoko, także na pewno wypiję. A teraz może Mixit. Otwórz Mixit. W sensie po prostu weź, yy, otwórz te okienka. I tu jest, możesz wyciągnąć sobie stąd. W sensie, no, no dobra, jak chcesz tak możesz to pudełko wyciągnąć, no. Szybko, dawaj, bo zaraz się...
Bo to wyleci.
Dobra, otwieraj Mixit. No. To się tak, no po prostu otwierasz. No. Dawaj. I dzisiaj... O, Mixitka jabłko z cynamonem. Wezmę sobie może jutro do szkoły. I został ostatni kalendarz, szukaj numeru siedem. O ile znajdziesz. Tak szybko. Dobra, otwieraj numer siedem. Zobaczymy, co będzie. No, no po prostu rozedrzyj to.
Dobra. Pulparindo. To jest jakieś hiszpańskie, bo to jest po hiszpańsku. Pulparindo de Tamarindo Natural Mango. Czy tu pisze po polsku z tyłu? Bo ja nie wiem, czy to jest guma. Totalnie nie wiem, co to jest. Chyba pora to <laughs> przetłumaczyć, bo nie znam hiszpańskiego. Więc zaraz to przetestuję. Otworzyłam to i to wygląda strasznie. Jakieś takie brązowe coś, więc uwaga, próbuję. Ej, dobre! Nawet nie wiem, co to jest. O fuck. To jest ostre. Ej, to jest ostre bez kitu. Ej, to mnie pali. O Boże, fuj. Jednak jest niedobre. O Boże, to jest ostre. Spróbować? Pokaż. Tutaj subskrybujcie kanał.
Stawcie suba.
I zostawcie dzwoneczek oczywiście.